Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Platformy Obywatelskiej, naszego klubu parlamentarnego. Jest ze mną pani Urszula Augustyn, która będzie dzisiaj główną osobą z naszego ramienia występującą w debacie w sprawie wniosku o wotum nieufności wobec pani minister Krystyny Szumilas. Proszę Państwa, zacznę od sprawy w sprawie nieufności wobec ministra edukacji narodowej pani Krystyny Szumilas jest bezzasadny. Jest wnioskiem czysto politycznym, niemerytorycznym. Mnoży zarzuty, z których każdy jest w istocie efektem własnych poglądów autorów tego, a nie konkretnych błędów czy zaniechań ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej, ze strony ministra. Domyślamy się dwóch źródeł tego wniosku. Poza oczywiście tym znanym i słynnym mówieniem stałego nie wobec wszystkiego, co robi rząd Platformy Obywatelskiej. Po pierwsze, nieporozumienie wokół kwestii religii w szkołach, gdzie PiS przez pewien czas bił na alarm, że religia będzie ze szkół wyprowadzona przez Platformę Obywatelską. I druga kwestia, drugi wątek, który też leży moim zdaniem u podłoża tego niefortunnego i niepotrzebnego, kompletnie nieuzasadnionego wniosku, to kwestia oczywiście liczby lekcji historii i zmiany w podstawach programowych tego przedmiotu. W obydwu tych kwestiach, które, jak sądzę, są tutaj tą podstawą, PiS popełnił błędy. Po pierwsze, niezrozumienia tego, co się dzieje dzisiaj w polskiej szkole, a po drugie, w istocie, jak zawsze, kieruje się ideologią, ideologicznym sposobem i zachowawczym sposobem patrzenia na rzeczywistość polską i na rzeczywistość polskiej szkoły. Wydaje się, że od ludzi o tego rodzaju doświadczeniu, jak chociażby poseł Ujazdowski, można by było wymagać trochę większej rzetelności intelektualnej w sytuacji, w której się ocenia zmiany w szkole i tego, że kiedy nauczyciele zyskują możliwość indywidualnego prowadzenia zajęć, jeśli stawiamy problemowo całą strukturę przedmiotu, jeśli zwiększamy liczbę w istocie godzin w liceum historii, a nie zmniejszamy, ale poszerzamy jakby zakres rozpatrywania historii w kontekstach społecznych, kulturowych, to że to jest ogromna zaleta, że to jest zaleta, której powinno się chwalić jako dobrą zmianę w polskiej szkole. Niestety PiS chciałby wszystko zachować tak, jak było kiedyś, tak jak uczono historii jeszcze w czasach PRL-u, a na to naszej zgody nigdy nie będzie. Oddaję głos pani Urszuli Augustyn, która jest w tych sprawach jeszcze lepiej zorientowana niż ja. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, warto podkreślić raz jeszcze pierwsze zdanie, od którego rozpoczęła się dzisiejsza konferencja. To jest wniosek absolutnie polityczny. 23 wymyślone, naciągane argumenty, które znalazły się w uzasadnieniu, naprawdę nie potwierdzają się w żadnych faktach. Co więcej, jest to dla nas dosyć zastanawiające i przykre, że od kilku miesięcy, bo od marca na przykład, próbujemy wyjaśnić sytuację z nauką religii w szkole i nadal żadne argumenty, merytoryczne argumenty stawiane przez ministerstwo i przez posłów Platformy Obywatelskiej nie trafiają. Tak jakby nie chciały być usłyszane, nie chciały być zrozumiane. Ta sama sytuacja z nauczaniem historii. Jest źle, twierdzą wnioskodawcy, jest źle, bo w 2006 roku historię na maturze wybierało 22% uczniów. W 2011 roku to już było tylko 7% uczniów. No więc jest źle. Kiedy próbujemy podpowiedzieć, to w takim razie zmieńmy sposób nauczania, spowodujmy, żeby ta historia była nauczana w sposób konsekwentny, żeby nareszcie był czas na to, by w uporządkowanej podstawie programowej znalazła się historia najnowsza, historia współczesna, żeby nareszcie zacząć z młodymi ludźmi rozmawiać o historii i o społeczeństwie, o tym, co dzieje się dookoła w sposób problemowy, analityczny, żeby można było wnioskować, żeby można było analizować przyczyny i skutki. No to okazuje się, że nie ma także dla takiego pomysłu zrozumienia. Tymczasem nauczyciele akademiccy podpowiadają cały czas. Polska młodzież, która przychodzi na uczelnię właśnie z wnioskowaniem, z analizowaniem, ma kłopoty. Kiedy próbujemy podpowiedzieć, zróbmy tak z historią, popatrzmy na sprawę nauczania w sposób bardziej atrakcyjny, bardziej problemowy, zmobilizujmy tych młodych ludzi, żeby ten przedmiot był dla nich atrakcyjny, wtedy spotykamy się z absolutną negacją. Rząd Donalda Tuska, rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego działa kompleksowo. Proszę zobaczyć, że dla nas w edukacji istotne są wszystkie elementy. Gdybyśmy prześledzili rewolucję, która odbyła się w budżecie państwa w momencie, kiedy Platforma Obywatelska przejmowała rządy, to pierwszy i najważniejszy argument był taki: szukamy pieniędzy na podwyżki dla nauczycieli. Bo dla nas jest bardzo ważne, żeby pokazać, że nauczyciele Ta grupa społeczna jest dla nas bardzo ważna. To jest ta grupa, której chcemy powiedzieć, przez lata byliście zaniedbywani, ale dzisiaj staramy się zrobić krok w dobrym kierunku. Od 2008 roku, czyli przez ostatnie 4 lata, sukcesywnie, małymi kroczkami przygotowaliśmy podwyżki dla nauczycieli. Ta grupa społeczna zyskała średnio 1000 złotych na każdej pensji. To jest mniej więcej taka kwota, którą w ciągu tych ostatnich 4 lat udało się. I oczywiście planujemy to robić nadal, bo i na 2012 rok od 1 września nadal będą sukcesywnie małymi kroczkami te pieniądze tej właśnie grupie zawodowej przekazywane. Widać wyraźnie, proszę Państwa, pesymizm wśród wnioskodawców. Ogromny pesymizm. Widzą tylko to, co chcą widzieć. Widzą zimną wodę w kilku szkołach, w kranach w kilku szkołach, ale nie widzą tego, ile dobrego w ciągu tych ostatnich lat się wydarzyło. Nie widzą wybudowanych nowych sal gimnastycznych, nie widzą placów zabaw, dobrze wyposażonych, nowo otwartych świetlic, nie widzą pieniędzy, które na ten cel pozyskały samorządy. To jest tylko przez ostatnie 2 lata 244 miliony złotych, które były przeznaczone na doposażenie szkół pod kątem tych najmłodszych uczniów, a więc tych, którzy przychodzą do szkoły w wieku 6-7 lat. Tego nie widzą. Pesymiści widzą tylko to, co chcą widzieć. Mówią o masowym zamykaniu szkół. Chcę zwrócić uwagę, że określenia, które są w tym wniosku użyte, to są określenia przerysowane, ale nie mające potwierdzenia w rzeczywistości. Jak można mówić o masowym zamykaniu szkół, nie pamiętając o tym, że w ciągu ostatnich 6 lat w systemie jest ponad milion dzieci mniej, ponad milion uczniów mniej. W tym samym czasie subwencja oświatowa wzrosła o 10 miliardów. To są naprawdę fakty, które można udowodnić. Milion dzieci mniej, taka sama liczba etatów nauczycielskich i pretensje, że samorządy są zmuszone do tego, żeby racjonalizować sieć szkół. Co więcej, w tym roku z mocy ustawy wygasają takie szkoły, które nie cieszą się zaufaniem społecznym, a więc nie ma tam naboru. To są m.in. licea profilowane, które właściwie znikają z mapy edukacyjnej. Między innymi to są także licea i technika uzupełniające, ale one z mocy ustawy wygasając muszą także mieć uchwałę danego organu, a więc Rady Gminy, Rady Powiatu czy Rady Miasta, że zostaną wygaszone, zamknięte. Żeby ratować małe szkoły, a więc odnosimy się do tych szkół, które są w małych miejscowościach. W poprzedniej kadencji przygotowaliśmy, przeprowadziliśmy ustawę o przekazywaniu szkół, nie o likwidacji, tylko właśnie o przekształcaniu. I ona dzisiaj działa całkiem dobrze, samorządy chętnie po nią sięgają, często z niej korzystają.
Więc proszę zwrócić uwagę, pesymista widzi tylko to, co jest czarne, co jest złe, co jest niedobre. Nie widzi plusów, nie widzi pieniędzy przygotowanych i zapowiedzianych przez pana premiera w expose na realizację ustawy żłobkowej, nie widzi pieniędzy przygotowanych i zapowiedzianych przez pana premiera na wsparcie edukacji przedszkolnej, a to są konkretne kwoty, odpowiednio ćwierć i pół miliarda złotych, więc naprawdę konkretne pieniądze. Pesymista widzi tylko tę przysłowiową, cieknącą zimną wodę z kranu. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Jak próbowaliśmy rozszyfrować nazwę PiS w odniesieniu do tego, co dzieje się we wniosku, który PiS składa, to oprócz tego pesymizmu widzimy stagnację. Jest źle, ale nie pozwolimy niczego zmienić. Nauczanie historii jest kiepskie, nie mamy efektów, ale nie róbmy żadnego kroku, żeby można było osiągnąć jakiekolwiek inne wyniki. Może faktycznie pesymizm i stagnacja powinny się wpisać jako nowa nazwa partii naszych oponentów.